Kapitan Marcus Chen nigdy nie spodziewał się, że jego kariera w flocie ziemskiej zakończy się w sali tronowej obcej cywilizacji, klęcząc przed istotą, której piękno przekraczało wszelkie ludzkie pojęcia. Królowa Zefilia z rasy Vortak miała skórę przypominającą płynne srebro, oczy jak gwiazdy neutronowe i obecność, która sprawiała, że powietrze wokół niej zdawało się wibrować energią. Jej imperium rozciągało się na tysiące systemów słonecznych, a jej flota była legendarna w całej galaktyce. Marcus przybył tu jako emisariusz ludzkości, desperacko próbując wynegocjować pokój po tym, jak jego gatunek przypadkowo naruszył granice Vortak podczas ekspansji kolonialnej. Negocjacje trwały już trzy dni i były katastrofalne. Królowa Zefilia była bezlitosna, jej warunki nie do przyjęcia. Żądała oddania połowy ludzkich kolonii jako rekompensaty za inwazję oraz corocznego trybutu w postaci zasobów i technologii. Marcus wiedział, że ludzkość nigdy się na to nie zgodzi, ale alternatywą była wojna, której nie mogli wygrać. Vortak posiadali technologię wyprzedzającą ludzką o stulecia. Ich statki mogły niszczyć planety jednym strzałem, a ich żołnierze byli praktycznie niezniszczalni. Podczas ostatniej sesji negocjacyjnej Marcus poczuł, jak frustracja bierze nad nim górę. Królowa siedziała na swoim kryształowym tronie, otoczona doradcami, jej twarz wyrażała absolutną obojętność wobec ludzkiego cierpienia. Gdy po raz kolejny odrzuciła jego propozycję kompromisu, Marcus poczuł, jak coś w nim pęka. Wstał gwałtownie, jego głos zadrgał z desperacji i ironii. Może po prostu powinniśmy się pobrać. To jedyny sposób, żeby połączyć nasze rasy w pokoju. Sala pogrążyła się w śmiertelnej ciszy. Doradcy Vortak wymienili przerażone spojrzenia, niektórzy sięgnęli po broń. Marcus natychmiast zrozumiał swoją pomyłkę, żart o małżeństwie z obcą królową mógł zostać potraktowany jako obraza lub prowokacja. Przygotował się na najgorsze, być może na natychmiastową egzekucję. Ale wtedy królowa Zefilia zrobiła coś nieoczekiwanego. Wstała z tronu, jej srebrne oczy zabłysły dziwnym światłem, a na jej ustach pojawił się uśmiech, który sprawił, że serce Markusa zabiło szybciej. Podeszła do niego powoli, jej kroki odbijały się echem w ogromnej sali. Gdy stanęła przed nim, Marcus poczuł jej obecność jak falę ciepła i mocy. Jej głos, gdy się odezwała, był miękki jak jedwab, ale niósł w sobie moc, która mogła poruszyć góry. To dokładnie tego chciałam, wyszeptała, jej słowa sprawiły, że Marcus poczuł, jakby ziemia usunęła mu się spod nóg. Jej oczy studiowały jego twarz z intensywnością, która była jednocześnie przerażająca i fascynująca. Przez wszystkie te wieki panowania, przez wszystkie wojny i podboje, czekałam na kogoś, kto będzie miał odwagę zaproponować mi coś więcej niż strach i uległość. Marcus stał jak sparaliżowany, próbując zrozumieć, co się dzieje. Czy to była pułapka?
Jakiś rodzaj obcej gry psychologicznej? Ale w oczach królowej widział coś, czego się nie spodziewał – samotność. Pomimo całej swojej mocy i majestatu, była to istota, która przez stulecia rządziła w izolacji, otoczona tylko przez tych, którzy bali się jej lub chcieli ją wykorzystać. Nie rozumiem, wykrztusił w końcu Markus, jego głos był słaby i niepewny. To był tylko żart, desperacka próba. Żart? Przerwała mu królowa, jej uśmiech stał się szerszy. Może dla ciebie. Ale ja widzę w tym coś więcej. Widzę możliwość, której szukałam przez całe swoje długie życie. Sojusz nie przez strach, ale przez coś głębszego. Doradcy królowej wyglądali na wstrząśniętych. Jeden z nich, wysoki wortak o ciemnej skórze i oczach jak płonące węgle, wystąpił naprzód. Wasza wysokość, to niemożliwe. Małżeństwo z obcym gatunkiem to precedens, który... który może zmienić bieg historii, dokończyła królowa, nie odrywając wzroku od Markusa. Przez tysiąclecia nasze rasy żyły w izolacji, walcząc o zasoby i terytorium. Ale co, jeśli istnieje inny sposób? Co, jeśli możemy stworzyć coś nowego, coś, co przyniesie pokój nie przez podbój, ale przez zjednoczenie? Markus poczuł, jak jego umysł pracuje na najwyższych obrotach. To było szaleństwo, ale jednocześnie, czy to mogło zadziałać? Małżeństwo między przedstawicielami dwóch ras mogło rzeczywiście stworzyć precedens dla pokojowej koegzystencji. Ale czy królowa mówiła poważnie, czy to była tylko kolejna forma manipulacji? Jeśli, jeśli to ma być prawdziwe, powiedział ostrożnie Markus, to musiałbym znać warunki. Ludzkość nie może być traktowana jako wasale. Musimy być równymi partnerami w tym sojuszu. Królowa skinęła głową, jej wyraz twarzy stał się poważny i skupiony. Oczywiście. Małżeństwo bez równości to tylko kolejna forma niewoli. Proponuję federację, nasze rasy zachowają autonomię, ale będą współpracować w kwestiach handlu, nauki i obrony. Ty zostaniesz moim współrządcą, nie poddanym. Słowa królowej wywołały poruszenie wśród jej doradców. Markus widział mieszankę szoku, gniewu i strachu na ich twarzach. Zdawał sobie sprawę, że ta propozycja była rewolucyjna nie tylko dla ludzkości, ale także dla Vortak. Rasa, która przez stulecia dominowała przez siłę, miała nagle rozważyć partnerstwo z gatunkiem, który uważała za niższy. Potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć, powiedział Markus, próbując zachować spokój pomimo chaosu w swoim umyśle. To decyzja, która wpłynie na miliardy istnień. Nie mogę jej podjąć lekkomyślnie.
Oczywiście, odpowiedziała królowa, jej głos był pełen zrozumienia. Ale pamiętaj, kapitanie Chen, że czas nie jest naszym sprzymierzeńcem. Moje rady wojenne naciskają na natychmiastowe działania militarne przeciwko ludzkości. Każdy dzień zwłoki zwiększa ryzyko, że zostanę zmuszona do ustąpienia ich żądaniom. Markus poczuł ciężar odpowiedzialności spadający na jego ramiona. Nie był tylko emisariuszem, stał się potencjalnym kluczem do przyszłości dwóch ras. Jego decyzja mogła oznaczać różnicę między pokojem a wojną, między współpracą a zniszczeniem. Tej nocy, w luksusowych kwaterach przydzielonych mu w pałacu królowej, Markus nie mógł zasnąć. Stał przy ogromnym oknie, patrząc na obcą konstelację gwiazd, próbując zrozumieć, jak jego życie tak dramatycznie się zmieniło. Jeszcze wczoraj był zwykłym oficerem floty, a teraz rozważał małżeństwo z najpotężniejszą istotą w galaktyce. Jego rozmyślania przerwało delikatne pukanie do drzwi. Gdy je otworzył, ujrzał królową Zefilię, ale tym razem bez ceremonialnych szat i korony. Ubrana była w prostą, srebrną suknię, a jej włosy opadały swobodnie na ramiona. Wyglądała ludzko. Pięknie i krucho ludzko. Mogę wejść? Zapytała, jej głos był cichy i niepewny, zupełnie inny niż władczy ton, którego używała w sali tronowej. Markus odsunął się, pozwalając jej wejść. Królowa podeszła do okna, stając obok niego. Przez długą chwilę stali w milczeniu, patrząc na gwiazdy. Czy kiedykolwiek czułeś się samotny pomimo bycia otoczonym przez ludzi? Zapytała w końcu, jej głos był ledwie słyszalny. Markus spojrzał na nią z zaskoczeniem. Tak, odpowiedział szczerze. Szczególnie w dowództwie. Im wyżej się wspinasz, tym mniej ludzi rozumie ciężar twoich decyzji. Królowa skinęła głową. Przez pięćset lat rządzę tym imperium. pięćset lat podejmowania decyzji, które wpływają na biliony istnień. pięćset lat bycia otoczoną przez tych, którzy widzą we mnie tylko symbol władzy, nie istotę z własnymi pragnieniami i strachami. Markus poczuł nieoczekiwaną falę współczucia. Dlaczego mi to mówisz? Bo chcę, żebyś zrozumiał, że moja propozycja nie wynika tylko z politycznej kalkulacji, odpowiedziała, odwracając się do niego. Gdy dzisiaj zaproponowałeś małżeństwo, nawet jako żart, zobaczyłam w tobie coś, czego nie widziałam od stuleci. Kogoś, kto patrzy na mnie jak na istotę, nie jak na symbol. Markus poczuł, jak jego serce przyspiesza. Zefilia, zaczął, używając jej imienia po raz pierwszy. Wiem, że to szaleństwo, przerwała mu. Wiem, że nasze rasy są różne, że istnieją tysiące przeszkód. Ale czy nie warto spróbować? Czy nie warto zaryzykować dla szansy na coś prawdziwego?
Markus patrzył w jej oczy, widząc w nich mieszankę nadziei i strachu. Zdał sobie sprawę, że królowa Vortak, najpotężniejsza istota w galaktyce, była w tym momencie tak samo bezbronną jak każda inna istota pragnąca miłości i zrozumienia. Jeśli to zrobimy, powiedział powoli, to musi być prawdziwe. Nie polityczny spektakl, nie strategiczny sojusz. Prawdziwe partnerstwo, prawdziwe uczucie. Królowa uśmiechnęła się, pierwszy prawdziwie szczęśliwy uśmiech, jaki Markus od niej widział. To dokładnie tego chcę, wyszeptała, a jej słowa niosły w sobie obietnicę nowego początku dla dwóch ras i dwóch serc, które znalazły się w najbardziej nieoczekiwanym miejscu we wszechświecie. Trzy miesiące po tamtej pamiętnej nocy Markus Chen stał w centrum największej sali ceremonialnej historii galaktyki, obserwując, jak przedstawiciele setek ras zbierają się na wydarzenie, które miało na zawsze zmienić równowagę sił w znanym wszechświecie. Ślub królowej Zefiwi z ludzkim kapitanem stał się sensacją, która rozeszła się po galaktyce szybciej niż światło, wywołując reakcję od fascynacji po oburzenie, od nadziei po strach. Przygotowania do ceremonii były koszmarem dyplomatycznym. Protokoły ślubne Vortak wymagały obecności przedstawicieli wszystkich wasalnych ras, podczas gdy ludzkie tradycje nalegały na intymność i prostotę. Kompromis, który wypracowano, był spektakularny. Ceremonia odbywała się na neutralnej stacji kosmicznej, specjalnie skonstruowanej na tę okazję, z architekturą łączącą elementy obu kultur. Kryształowe kopuły Vortak przeplatały się z metalowymi konstrukcjami ludzkimi, tworząc strukturę, która była jednocześnie majestatyczna i funkcjonalna. Markus nosił mundur ceremonialny floty ziemskiej, zmodyfikowany według tradycji Vortak, srebrne nici wplecione w granatowy materiał tworzyły wzory przypominające konstelacje, symbolizujące połączenie dwóch światów. Jego serce biło jak młot, ale nie z powodu stresu ceremonii. Przez te trzy miesiące poznawania się z Zefilią odkrył, że jego początkowe uczucia przerodziły się w coś głębszego i prawdziwszego niż kiedykolwiek sobie wyobrażał. Królowa pojawiła się w towarzystwie procesji, która zapierała dech w piersiach. Jej suknia była arcydziełem inżynierii i sztuki, żywy materiał, który zmieniał kolory w rytmie bicia serca, od głębokiej purpury przez srebro po złoto. Korona na jej głowie była wykonana z kryształów zebranych z każdej planety w jej imperium, a każdy z nich pulsował własnym światłem. Ale to, co przykuło uwagę Markusa, to jej oczy, pełne miłości, determinacji i odrobiny strachu przed tym, co miało nastąpić. Ceremonia była prowadzona przez najwyższego arbitra Galaktycznego Sojuszu, starożytną istotę, której rasa była znana z neutralności i mądrości. Jego głos rozbrzmiewał w całej stacji, tłumaczony na setki języków przez zaawansowane systemy komunikacyjne. Dzisiaj jesteśmy świadkami wydarzenia bez precedensu w historii galaktyki, rozpoczął. Połączenia nie tylko dwóch istnień, ale dwóch cywilizacji, dwóch sposobów myślenia o przyszłości wszechświata.
Gdy Markus i Zefilia wymieniali przysięgi, ich słowa były transmitowane na żywo do miliardów światów. Markus mówił o partnerstwie, równości i wspólnej wizji przyszłości, gdzie różnorodność była siłą, nie słabością. Zefilia przysięgała porzucić stare sposoby dominacji przez strach na rzecz przywództwa przez przykład i współpracę. Ich głosy, choć różne w brzmieniu i pochodzeniu, harmonizowały w sposób, który poruszył serca słuchaczy na całej galaktyce. Ale prawdziwy test ich związku miał dopiero nadejść. W momencie, gdy arbiter ogłaszał ich mężem i żoną, alarm bezpieczeństwa rozległ się po całej stacji. Holograficzne projekcje pokazały flotę niezidentyfikowanych statków zbliżających się z prędkością nadświetlną. Markus rozpoznał konfigurację. To była flota hegemonu andromedyjskiego, starożytnej rasy, która przez tysiąclecia pozostawała w izolacji na obrzeżach galaktyki. Admirał Vextar, dowódca floty hegemonu, pojawił się na głównym ekranie komunikacyjnym. Jego rasa przypominała gigantyczne mantysy, z chitynowymi pancerzami i oczami jak płonące rubini. Królowo Zefilia, jego głos był jak zgrzyt metalu, to małżeństwo jest obrazą naturalnego porządku. Silni powinni rządzić słabymi, nie łączyć się z nimi. Hegemonia nie uzna tego związku ani żadnych sojuszy, które z niego wynikną. Markus poczuł, jak adrenalina zalewa jego system. To był moment prawdy, czy ich nowy sojusz przetrwa pierwsze poważne wyzwanie? Spojrzał na Zefilię i zobaczył w jej oczach determinację, która przypomniała mu, dlaczego się w niej zakochał. Nie była to już tylko piękna królowa, była to wojowniczka, strategiczka i przywódczyni, która nie cofnie się przed nikim. Admirale Vextar, odpowiedziała Zefilia, jej głos był spokojny, ale niosący w sobie moc, która sprawiła, że powietrze wokół niej zawibrował. Hegemonia miała tysiące lat, żeby zaproponować lepszą wizję galaktyki. Zamiast tego wybraliście izolację i stagnację. Dziś rozpoczynamy nową erę, erę współpracy i wzajemnego szacunku. Słowa, prychnął Vextar. Pokażemy wam moc prawdziwego porządku. Przygotujcie się na konsekwencje waszej głupoty. Transmisja się urwała, a Markus poczuł, jak jego umysł przechodzi w tryb bojowy. Lata doświadczenia w flocie ziemskiej nauczyły go szybkiego myślenia w sytuacjach kryzysowych. Ile czasu mamy? Zapytał oficera łączności. Ich flota będzie tu za dwadzieścia minut, odpowiedział młody Wortak, jego głos drżał ze strachu. Mają przewagę liczebną trzy do jednego. Markus spojrzał na Zefilię, a ona skinęła głową, rozumiejąc jego niewypowiedziane pytanie. Wszyscy goście ceremonii mają zostać ewakuowani na statki ratunkowe, rozkazała. Flota obronna ma zająć pozycje defensywne wokół stacji.
Nie, przerwał Markus, jego głos był pełen pewności siebie. To nie jest czas na defensywę. To jest czas, żeby pokazać galaktyce, co oznacza prawdziwy sojusz między naszymi rasami. Przez następne piętnaście minut Markus i Zefilia pracowali razem z intensywnością, która zdumiała wszystkich obserwatorów. Markus wykorzystał swoją wiedzę o taktyce ludzkiej, szybkie, nieprzewidywalne manewry i wykorzystanie słabości przeciwnika. Zefilia wniosła zaawansowaną technologię Vortak i jej głębokie zrozumienie psychologii różnych ras galaktycznych. Razem stworzyli plan, który był śmiały do granic szaleństwa. Gdy flota hegemonu pojawiła się na skraju systemu, zastała nietypową formację. Statki Vortak i ludzi nie były ustawione w tradycyjnych liniach bojowych, ale w skomplikowanych wzorach, które wydawały się chaotyczne. Markus dowodził z mostka flagowego statku ludzkiego, podczas gdy Zefilia koordynowała działania z centrum dowodzenia Vortak. Ich komunikacja była płynna, intuicyjna, jakby czytali sobie nawzajem w myślach. Rozpoczynają atak, zameldował oficer radarowy. Pierwsza fala, dwieście statków. Wykonać manewr Alfa Zefir, rozkazał Markus, używając kodu, który wymyślili razem z królową. Była to kombinacja ludzkiej taktyki uderzenia i ucieczki z Vortak techniką fazowego przesunięcia, która pozwalała statkom na krótkotrwałe zniknięcie z radarów przeciwnika. Rezultat był spektakularny. Połowa floty sojuszniczej zniknęła z ekranów hegemonu, podczas gdy druga połowa wykonała pozornie samobójczy atak czołowy. Gdy statki Andromedyjczyków skoncentrowały ogień na widocznych celach, zniknięte jednostki pojawiły się za ich liniami, atakując z zaskoczenia. W ciągu kilku minut pierwsza fala hegemonu została zniszczona bez strat po stronie sojuszników. Admirał Vextar był wściekły. Niemożliwe. Jak oni to zrobili? Jego odpowiedź przyszła w postaci wspólnej transmisji Markusa i Zefilii. Stali razem na mostku, ich ręce splecione, symbolizując jedność, która była źródłem ich siły. Admirale, powiedział Markus, to jest moc prawdziwego partnerstwa. Nie dominacji jednej rasy nad drugą, ale synergii, która czyni całość większą niż suma jej części. Wasza izolacja uczyniła was silnymi, dodała Zefilia, ale także ślepymi na możliwości, które niesie współpraca. Ostatni raz proponujemy pokojowe rozwiązanie. Wycofajcie się teraz, a zapomnijmy o tej prowokacji. Vextar wahał się. Jego flota była nadal liczniejsza, ale demonstracja taktycznej przewagi sojuszników była niepokojąca. W końcu jego pragmatyzm zwyciężył nad pychą.
To nie koniec, warknął. Galaktyka zobaczy prawdziwą naturę waszego sojuszu, gdy pierwsza burza go dotknie. Flota hegemonu wycofała się, pozostawiając za sobą pole bitwy pełne wraków i nową legendę o sile jedności. Markus i Zefilia stali na mostku, obserwując, jak ostatnie statki przeciwnika znikają w hiperprzestrzeni. Ich pierwszy test jako małżeństwa i sojuszu został zdany, ale oboje wiedzieli, że to dopiero początek. Myślisz, że mieliśmy rację? Zapytała Zefilia, po raz pierwszy od godzin pozwalając sobie na chwilę wątpliwości. Markus objął ją, czując, jak napięcie ostatnich godzin powoli opuszcza jego ciało. Nie wiem, czy mieliśmy rację, odpowiedział szczerze. Ale wiem, że to była jedyna droga, którą mogliśmy wybrać. Razem jesteśmy silniejsi niż kiedykolwiek byliśmy osobno. Zefilia uśmiechnęła się, jej oczy błyszczały mieszanką miłości i determinacji. Więc zbudujemy przyszłość, w której nasze dzieci, czy będą ludźmi, Vortak, czy czymś nowym, będą mogły żyć w galaktyce, gdzie różnorodność jest celebrowana, nie zwalczana. Gdy ich statek kierował się z powrotem do stacji, gdzie czekali goście weselni i przedstawiciele mediów z całej galaktyki, Markus wiedział, że ich historia dopiero się rozpoczyna. Żart o małżeństwie stał się rzeczywistością, która miała potencjał, by zmienić bieg historii galaktycznej. A on, zwykły kapitan z Ziemi, stał się współrządcą imperium i pionierem nowej ery współpracy międzygalaktycznej. Przyszłość była niepewna, pełna wyzwań i przeciwników takich jak hegemonia. Ale po raz pierwszy od stuleci galaktyka miała nadzieję na coś więcej niż tylko przetrwanie. Miała nadzieję na prawdziwy pokój i prosperitę dla wszystkich ras. A wszystko zaczęło się od żartu, który okazał się być najpoważniejszą propozycją w historii wszechświata.